Znajduje się na osiedlu wrocławskim Wojnowie. To jest osiedle, które sąsiaduje bezpośrednio z terenem naszej gminy. Otóż co ja na tym terenie robię i dlaczego Państwu w ogóle o tym mówię? Otóż w tym miejscu stoi tablica mówiąca o modernizacji wrocławskiego węzła wodnego, budowa systemu ochrony przeciwpowodziowej miasta Wrocławia, etap pierwszy. Otóż od bardzo długiego czasu, a mianowicie od 1997 roku, kiedy to była powódź tysiąclecia, tak przynajmniej była wówczas nazwana, od tego czasu mieszkańcy gminy Czernica oczekują na modernizację wałów przeciwpowodziowych, a to dlatego, że one miejscami są bardzo słabe i wiemy o tym, że było zagrożenie powodziowe bardzo duże dla nas i że późniejsze powodzie, mniejsze co prawda, ale też jak na naszą skalę bardzo duże, stwarzały duże zagrożenia, miejscowe podtopienia i tylko chyba ofiarna praca ludzi spowodowała to, że nasza gmina w sposób specjalny nie ucierpiała poza tymi miejscowościami jak Czernica, ulica taka jest schodząca nad Odrę, no i Ratowice, które mają też ulicę bardzo nisko położoną i tam są domostwa, które zawsze w czasie powodzi cierpią. Natomiast pozostałe miejsca naszej gminy są chronione dosyć dobrze przez wały przeciwpowodziowe, ale te wały, proszę Państwa, no, są już leciwymi budowlami i należą im się remonty. Ta tablica jest dla nas zwiastunem chyba dobrym, bo zdaje się, że ruszyła tak długo oczekiwana praca przy umocnieniu tych wałów. Kiedy patrzę, proszę Państwa, w moją prawą stronę, widzę powalone drzewa na wale przeciwpowodziowym. Te drzewa są pościnane, więc wygląda na to, że prace ruszyły. A skoro ruszyły, to jest nadzieja na rychłe ich zakończenie, czego sobie i Państwu życzę, aby nam się żyło bezpiecznie, żeby woda, która jest dobrodziejstwem, która jest też takim dla nas terenem rekreacyjnym, żeby nie stanowiła zagrożenia ani dla naszego życia, ani dla naszych dobytków, dla naszego majątku. Dla telewizji lokalnej mówił Piotr Gróbarczyk. Dziękuję za uwagę.